I będzie to wiadomość od Wszechświata dla Ciebie, od kart anielskich, czyli od naszych kochanych aniołków i energii anielskich. Zobaczmy, co Ty powinieneś, powinnaś wiedzieć właśnie teraz. Zobaczymy. Mhm. Radość. Masz sobie dać radość, tak? I to jest właśnie ten czas na to. Radość jest najwyższą energią. To magiczne poczucie, że wszystko jest możliwe. Jej źródłem jest wdzięczność za dary, które niesie ze sobą każdy moment. Przyciąga i tworzy obecne i przyszłe chwile na najwyższym poziomie. Czyli słuchajcie, nie planujcie za daleko. Cieszcie się dzień, dniem dzisiejszym, tym, co daje Wam Wszechświat. Starajcie się wyciągać z tego jak najwięcej dla siebie i cieszyć się wszystkim tym, co masz, a nie wszystkim tym, czego nie masz. I to jest bardzo ważne. Jeżeli nauczysz się być wdzięcznym i cieszyć się wszystkim tym, co masz, przyciągniesz tego coraz więcej, tak? I tutaj da Tobie też motywację do dalszego działania. Zobaczmy, co dalej. No i radość też uzdrawia, słuchajcie. Tak? Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze powinniśmy wiedzieć? O, dobrze. I mamy zmianę kierunku, czyli przestań robić tak jak do tej pory, porzuć wszystkie dawne schematy, dawne wzorce, porzuć wszystko to, co Tobie już nie służy, tak? I tutaj mamy takie przesłanie. Zmiany, których doświadczasz, zmierzają w kierunku wyznaczonym pragnieniem otwarcia swego serca na miłość i nasze przewodnictwo. Otaczamy Cię ochroną teraz i w przyszłości, więc krocz swoją drogą ku upragnionym celom. Słuchajcie, chodzi tutaj o miłość do siebie, do wszechświata, do życia, do zwierząt, do roślin, do natury i czego tylko chcesz i do czegoś, co również ma serce, tak? <laughs> Chociaż możesz również kochać coś, co lubisz i wydawałoby się, że nie żyje. <laughs> Nie ma problemu. Natomiast yy, Chodzi tutaj nie tylko o partnera, chociaż może chodzić o zmianę również partnera, tak? Czyli jest tutaj również taka przepowiednia i taka wiadomość od Wszechświata, że ten partner, który był ostatnio w Twoim życiu, to Tobie już nie służy. Że lekcja karmiczna na tą chwilę przynajmniej się już zakończyła. Jeżeli czujesz przyciąganie, to może się spotkacie w następnych wcieleniach, natomiast masz tutaj zmianę kierunku, tak? I otworzyć się na miłość z kimś nowym. I co jeszcze? Co jeszcze powinieneś wiedzieć? Mhm. Szczęście w nieszczęściu. To, co wydaje się być problemem, w rzeczywistości jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i w nieskończoną, w nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Czyli czekaj, bo coś dostaniesz. Wydarzyło się w Twoim życiu coś, co wydawało Ci się karą, co wydawało Ci się, dlaczego znowu ja, dlaczego znowu tak, dlaczego znów mi się nie udało. A tutaj masz coś dostać, tak? Czyli to, co Ci się dzisiaj wydaje nieszczęściem, za chwilę może się zmienić i za jakiś czas, jak się cofniesz, to pomyślisz, warto było, tak? Co jeszcze? Co jeszcze? Okazja do przebaczenia. Ta sytuacja przynosi okazję do uzdrowienia, rozwoju i porzucenia negatywnych schematów. Skup się na wewnętrznym boskim świetle i dobru innych ludzi. Pomożemy Ci uwolnić się od myśli, uczuć i energii niepozwalających Ci przebaczyć, a także wyniesiemy Cię na wyższy poziom spokoju i współczucia. I słuchajcie, tutaj mm, trzeba po prostu wybaczyć sobie. Nie wolno sobie tłumaczyć, że byliśmy dla kogoś za dobrzy, tak? Nie, że coś oddaliśmy siebie komuś, tak? Za to wszystko dostaniesz nagrodę. Nigdy pamiętaj, nie trać siebie i zawsze bądź dobrym człowiekiem. Nigdy nie odpłacaj się tym samym, a Wszechświat to wszystko widzi. Bóg jest w Twoim sercu i On doskonale wie, że to jest ciężko, tak? Żeby mm, tak jakby mm, nie robić takiego odwetu na kogoś. Jeżeli coś komuś dałeś, to życz mu zdrowia, niech mu pójdzie na szczęście, tak? I wtedy To, co wyślesz, to do Ciebie wróci. Ze zdwojoną siłą i w potrójnej ilości, tak? Dobrze, zobaczmy jeszcze kartami Tarota, co nie powinniśmy się dowiedzieć o Twojej przyszłości. Co się powinniśmy dowiedzieć o Twojej przyszłości? Mhm. Karty się wysypały, w związku z tym... Aha, bo pierwsza była sprawiedliwość, okej. No i to jest właśnie to, o czym my mówimy, że wszystko to jest sprawiedliwość, która wie, czy Ty masz dostać nagrodę, czy Ty masz dostać karę. I zobaczymy, co jeszcze. Co tutaj ta sprawiedliwość dla Ciebie ma. No i ona ma dla Ciebie bratnią duszę. Zobacz, to jest dwójka kielichów i to jest Twoja bratnia dusza. Czyli właśnie masz otworzyć się na tą miłość, czyli zmienić kierunek na zupełnie kogoś nowego, tak? Tamta osoba miała tylko nauczyć Ciebie yy, pewnych rzeczy, które pewnie wyciągniesz z, z tego jakieś wnioski. Miała pokazać też Bogu, że jesteś niezmiennie dobrym człowiekiem. To był taki test, żeby Ciebie sprawdzić, czy, mm, czy można dać Ci trzy razy więcej, tak? No i dostajesz tutaj króla kielichów. <laughs> Czyli kochającego mężczyznę. Bardzo pięknie. Bardzo pięknie. I co jeszcze? Wow! I dostajesz dziesiątkę pentakli. Dziesiątka pentakli to jest i dobra firma, i dobra praca, i spore pieniądze, i dobry związek, i stabilny związek, i związek oparty na miłości, szacunku. Pięknie mm, pokazane jest tutaj. Ludzie tańczą w energii słońca. Wprawdzie są tacy malutcy na tej karcie, ale tutaj z przodu są piękne kwiatki, zwierzaczki. Yy. Także tak, widzisz, opłaciło się być dobrym człowiekiem dla niedobrego człowieka, tak? Czasami warto jest yy, ze szczerym sercem wrogowi pożyczyć szczęścia, słuchajcie, to jest bardzo trudne. No i mamy tutaj spotkanie tych bratnich dusz, z, takie zjednoczenie, więc może to być yy, ktoś z przyszłości, yy, może to być relacja karmiczna z przyszłości. Yy, czyli wy będziecie tak jakby czuli, że się znacie skądś. Będziecie mieli połączenie.
Dusz. No i mamy tutaj mężczyznę, który jest kapłanem, który jest zgodny z prawami wszechświata, żyjący, uczciwy, wierny, lojalny. No, kapłan, tak? No to czyli to jest ktoś, kto jest wierny Bogu, czyli wierny e, tym wszystkim prawom wszechświata. I jeszcze jest kochający, słuchajcie, no cudnie, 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 tak? Karta śmierci mi wypadła. Um, natomiast um, bym powiedziała, że to jest, to umrze całkowicie to, co było i odrodzisz się od nowa i w tym pomoże Ci słońce, e, które Ciebie ogrzeje, które da Ci radość, które da Ci optymizm e, i może będziesz takim słońcem dla tego króla. I zobaczcie, to idzie z góry, tak? Energia słoneczna rozprasza się zewsząd, idzie z góry, ale rozprasza